Cześć, witam Cię, Darko. Specjalnie robię ten film, żeby się jakoś przeprosić, bo ja byłam tu nowa. Wtedy nie wiedziałam, jak na przykład filmy i mi wszystko mówiła moja najlepsza przyjaciółka Oliwia. No ale po rozstaniu jesteśmy teraz koleżankami, ale to nieważne. Chciałam Cię jakoś przeprosić, że twoje, no wiesz, znaki życia. Bardzo mi się to podobało i chciałam, żeby wykorzystać to jakoś, ale teraz bardzo to jest dla mnie nieważne i bardzo Cię przepraszam i chciałabym, żebyś akceptowała to moje przeprosiny. Co uważasz o moim filmie, to napisz proszę w komentarzach. Pamiętaj, że zawsze będę Cię lubić i wspierać i nie odgapiać w Twoich filmach. Jest mi bardzo przykro, no i każdy popełnia błędy. No cóż, to bardzo Cię przepraszam. Jak mi nie wybaczysz, to trudno. Jakoś będę musiała sobie radzić sama, no i mam tylko teraz 6 widzów, bo The London odeszła i Pepsi. Pepsi LPS odeszli. Jak chcesz rujnować mój kanał, no to muszę się jakoś usunąć. No dobra, no to bardzo cię przepraszam. Bardzo, i to bardzo, nie wiesz jak bardzo. Nie chciałam tego zrobić. No ale cóż, stało się. Dobra, no to pozdrawiam cię i życzę ci zdrowia i wesołych świąt. To na razie.